Gdzie pan się wybiera, panie Jacku?
Do Szczecina się wybieram.
Znowu do Szczecina.
Nieczęsto, ale
Jaki jest plan na podróż, o której wyjazd?
chyba o 13 wyjazd. Z 7 godzin podróży i jesteśmy w Szczecinie.
Na co ci te koce? Tak zimno będzie?
W Szczecinie 3 stopnie.
Wyjeżdżacie dzisiaj o godzinie 13. Jakie są nastroje w drużynie, Paweł?
No. No lepsze, na pewno, ale mamy świadomość, że jeszcze dużo pracy przed nami.
Jak z twoim występem?
No prawdopodobnie w końcu wrócę na boisko, także bardzo się cieszę. Zobaczymy, jak będzie jeszcze, ale jest duża szansa.
Powiedz mi, jakie są nastroje w drużynie aktualnie? Czy bardziej cieszycie się z ostatniego zwycięstwa, czy lepiej, czy jednak myślicie dalej poważnie o tej sytuacji w tabeli? No i wielkie wyzwanie przed wami.
Naprawdę to zwycięstwo myślę, że trochę, nie trochę, a dużo nam pomogło. Trochę się tak uspokoić i dodać dalszej energii do pracy. Również patrzymy na tablę, żeby byliśmy ostrożni w tym i pracowali naďalej i jakby nie robili tak jak w ostatnim meczu, to myślę, że będzie ok i z Pogonią.
Słyszałem, że Miłosz jedzie, tak?
Jedzie, no.
Co ty o tej akcji myślisz?
Jedzie.
Powiedz mi, dlaczego tak to wyszło?
Cieszę się bardzo, że jedzie. No tutaj Michała duża pomoc w tym wszystkim tak naprawdę, że jedzie.
Ale ta cała akcja? Jak to wygląda? Nasz talizman. Ale z twojej strony jak to wyglądało? Że poszli po prostu do randomowego chłopca, czego już kojarzyłeś wcześniej?
No nie, stał po prostu, znalazł się w tym czasie, o dobrze, w tym czasie i w tym miejscu, w którym akurat cieszyliśmy się ze zdobycia bramki. Fajnie, fajnie. To wyszło zupełnie nieprzygotowanie, dużo emocji, dużo rzeczy się złożyło na to, że po prostu zeszło ze mnie i trochę ciśnienie. I on mi w tym pomógł, na pewno.
Bierzemy nasz talizman do Szczecina i dzięki, pozdrawiam Miłosza naszego.
Pozdrawiamy Miłosza, tak? Pozdrawiamy.
Jestem bardzo szczęśliwy, jedziemy do Szczecina po 3 punkty.
Byłeś kiedyś w Szczecinie?
Byłem.
Ale tak wiesz, wakacyjnie, czy bardziej zawsze zawodowo?
Nie, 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 zawsze zawodowo i Dobrze wspominam, bo kilka razy się udało wywieźć 3 punkty.
Czego się spodziewasz?
Ciężkiego meczu na pewno, co nie? Ale damy radę.
Wyjeżdżacie razem z piłkarzami jako dział prasowy?
Nie, my wyjeżdżamy dzień później, czyli jutro o godzinie 6.
I co, bardzo ważne jest to, jaki będzie wynik dla waszego powrotu. Czy będzie to szczęśliwy powrót, czy nie?
No, taka jest specyfika pracy przy drużynie piłkarskiej, że wszystko zależy od wyniku i od tego, czy później jest dużo publikacji, jeśli wygramy, czy trochę mniej po porażce.
Szybki raport przed meczem z Pogonią Szczecin. Karol, czy jesteśmy gotowi na mecz z Pogonią Szczecin?
Oczywiście, że tak.
Oczywiście, że tak. A przywieźliśmy ze sobą małego pomocnika.
No jest z nami Miłosz, tak zwany talizman,
Talizman naszej drużyny.
który przyniósł w tamtym tygodniu, w sumie w tym tygodniu szczęście Kubie Czerwińskiemu, dlatego dzisiaj jest z nami.
Dobra, liczymy, że dzisiaj też przyniesie. Tak samo.
Tak jest.
Co tam? Przygotowane na niskie temperatury dzisiaj?
No już koce przygotowane, kurteczki też wzięte, także
Herbata będzie robiona?
będzie jest już raz zrobiona, także Grzesiu zrobił.
A, dobra.
Ja też w sumie pomogłem, bo wcześniej przyjechaliśmy dzisiaj.
Okej.
Ogarnęliśmy całą szatnię.
Okej. Jak się podoba obiekt w Szczecinie?
Kurczę, no fajne, fajne. Tutaj akurat fajnie to wygląda. Murawka też fajna. No i pogoda wydaje mi się, że sprzyjająca do warunków takich piłkarskich. Wydaje mi się, że nie za zimno, nie za ciepło.
No jest tylko grać, nie?
Dokładnie.
Dawać, dawać!
Sprawdzaliśmy?
Dawaj, dawaj, pomału.
Brawo, Pyra! Brawo, Pyra! Brawo, Pyra! Brawo!
Co tam, Grzesiu? Mamy to.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Trudny teren, bardzo trudny, ale piękny mecz dzisiaj.
Trudny. Dzięki, dobry mecz dzisiaj, super zagraliśmy, cały zespół. Na końcu coś tam czarowali, ale udało się wygrać i myślę, że zasłużenie, bo byliśmy zespołem lepszym, bardziej skoncentrowanym, myślę, ustawionym lepiej i zasłużyliśmy.
Tak, i takie zwycięstwo na pewno też na wyjeździe szczególnie doda pewności siebie, nie?
No tak, no ciężki teren, Pogoń grała mistrza Polski. Fajnie, bo znowu trochę tlenu w tabeli, ale musimy być dalej skoncentrowani, bo w piątek kolejny ważny mecz.
Super, dzięki bardzo.
Zapraszam na stadion, wszystkich kibiców jedziemy.
Wspieramy.
Wspieramy.
Brawo, 200. mecz.
Tak, no super.
Brawo. Chyba lepiej nie można było sobie wyobrazić.
A kurde, masz rację, dwusetny, no tak.
200, no.
Na zero to bardzo się cieszę z tego.
Na czyste konto.
Tak.
Brawo, brawo.
Lepiej nie może być. Jak był setny, to też było na zero.
No właśnie.
To się cieszę z tego.
To jest talizman?
Talizman, nie?
Kto wygra dzisiaj mecz? Kto wygra dzisiaj mecz? Kto wygra dzisiaj mecz?